To jest, moi kochani, Anglia właśnie. Wczoraj 25 stopni i upał. Dzisiaj stopni 17 i piękny deszcz.
Bo płaczę, bo ja muszę do pracy jechać.
No. Byliśmy w sklepie po buty, jak Wam mówiłam, że musiałam jechać po buty, to pojechaliśmy i wracamy na śniadanie dopiero o godzinie 1. Patrzcie, co Radosław będzie jadł. Białą bagietkę ze smalcem. I powiem Wam, że normalnie aż ja mam chęci, ale to dlatego, że jestem głodna. To ze smalcem. I jeszcze Wam coś pokażę. I takie frankfurterki wędzone. Pamiętam, jak jadłam. Nie wiem, czy to koniecznie były z wróblem. My mieliśmy wróbla w sklepie, czy nie?
Tak.
Ale one były takie dobre. Normalnie mi się chce.
A teraz otwórz szafę i pokaż, jak powiedziałaś, że ten. Powiedziałaś, chciałem chleb z pasztetem i powiedziałaś, nie ma pasztetu. Jest w szafce po prawej stronie jest puszka z pasztetem. Nie ma pasztetu.
A tutaj nigdzie nie widzę pasztetu.
Mhm. A to?
<laughs> Nie drzyj się na mnie. A to, moi drodzy, moje śniadanie. Zwykła, <coughs> na zdrowie, zwykła biała bagieta z masłem i z pleśniakiem. Boże, biała bagietka. Nie wiem, kiedy jadłam po raz ostatni białą bagietkę. No, moi drodzy, godzina 16:45. Ja tutaj z pokrzywką wymieszaną ze skrzypem. Tak sobie ostatnio znowu zaczęłam pić. I tak patrzę w lewą stronę. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, co tam jest. Tam są moi kochani ciuchy. Tak, tam są ciuchy, które czekają na to, żebym się spakowała. I zaraz zacznę się pakować. Co prawda dzisiaj jest dopiero niedziela, ja wyjeżdżam w piątek, ale tutaj już raczej nie będę nosiła. Wiecie co, odstawię wodę od komputera, żeby nie było buby. Ale tutaj już raczej nie będę nosiła tych rzeczy, co kupiłam. Także zaraz się spakuję. Miałam do zmierzenia dwie sukienki, bo nie wiedziałam, czy zostawić 12 czy 14. Mam do zmierzenia też spodnie właśnie. Jeszcze spodnie nie zmierzyłam, bo też muszę zobaczyć, czy zostawić 12 czy 14. Buty dzisiaj pojechałam i kupiłam, ale nie wiem, czy Wam pokazywałam, że kupiłam inne. Zresztą czekajcie, już Wam pokażę przynajmniej tą jedną parę, bo mam tu na wierzchu, bo mieszałam z moimi pięknymi sukienkami. Nie wiem, czy mi się zdąży, nie wiem, czy zdążę nagrać te zakupy z Primarka teraz, czy nagram po prostu jak wrócę z Polski, czy po prostu Wam zrobię outfity, jak będę w Polsce. Ale po prostu kupiłam naprawdę piękne, piękne rzeczy. Primark ma teraz tak wspaniałe rzeczy, takie piękne sukienki. Ja w ogóle sobie obiecałam, że tą jesień, tą zimę mam zamiar przechadzać w sukienkach. Zobaczymy, czy mi na to pogoda pozwoli, ale tak sobie obiecałam. Ja, wiecie, mam 40 lat. Zaraz, moi drodzy, 18 listopada będę miała 41 urodziny. Ale uwierzcie mi, że ja naprawdę bardzo rzadko w życiu hasałam w sukienkach czy w spódnicach. Jeszcze w sukienkach może takie owszem, ale spódnice absolutnie nie. A teraz sobie obiecałam właśnie, że sukienki to jednak to jest to. Teraz zdałam sobie sprawę, że jednak sukienki to jest to, co lubię, zwłaszcza te takie jesienne, po prostu, no po prostu cuda. Naprawdę powiem Wam, że aż troszeczkę mi żal, że mi się nie chce Tego dla Was teraz nagrać. Po prostu mi się nie chce przebierać, nie czuję się cały czas najlepiej, cały czas głowa mi puchnie, czuję się, jakbym miała balon w głowie, po prostu to jest coś strasznego, co się dzieje z moją głową ostatnio. Ale obiecuję Wam, że Wam to nagram, ale czekajcie, tylko Wam pokażę buty. Co prawda nie są te buty, po które jechałam, no ale są bardzo podobne do tych, po które jechałam. Po prostu są... Miałam kupić takie inne, mniejsze, inne i mniej, na mniejszym obcasie. Zresztą kupiłam je sobie w czarnym kolorze, to Wam może zaraz pokażę, jak wygrzebie. Ale po prostu kupiłam te, bo rozmiar jest ten idealny, to jest piątka. Tamta piątka była trochę za mała, szóstka była dużo za duża, także wzięłam tą piątkę. Tutaj widzicie wiązane niby, a w środku normalnie jest zamek, że po prostu ta sznurówka jest taka fake, że tak powiem, można po prostu sobie bardziej zwęzić lub rozszerzyć tego buta przez to. Taka niby skórka, ale nie skórka, niby... No nie, na zamsz to nie wygląda, to imituje po prostu taką skórkę z czarną podeszwą, z brązowym obcasem. Ale są takie wygodne, są po prostu, założyłam je i nie chciałam ściągać, naprawdę są tak, tak bardzo wygodne, na pewno długo mi nie potrwają i powiem Wam, że troszeczkę się zastanawiam, żeby sobie nie kupić drugiej pary, w razie jakby się te szybko rozwaliły. Tak jak mówię, piątka i cena, moi kochani, zobaczcie, 16 funtów, nawet jeżeli to by miało być na jeden sezon, to po prostu rewelacja, po prostu rewelacja. I idealnie pasują do tych moich sukienek, które mam zamiar właśnie nosić i na pewno jak wrócę z Polski, bo już teraz raczej nie będę, chociaż żal mi, bo teraz są naprawdę piękne sukienki i troszeczkę mi żal, że później może ich już nie być. Bo na przykład ostatnio kupiłam sobie sweterek i też wczoraj i dzisiaj jeździłam po trzech Primarkach za tym sweterkiem dla mojej mamy i nigdzie go nie było, także po prostu zostawili jej swój. Tak też się boję, że po prostu te sukienki się tak rozejdą, bo naprawdę <laughs> kolekcje są zarąbiste. Dobra, ja wypijam tą herbatkę, w międzyczasie będę robiła film, a jak tylko to skończę, biorę się za pakowanie, może przy pakowaniu Wam tak troszeczkę pokażę mniej więcej co kupiłam. Jutro do pracy na rano, ale cieszę się, bo tak jak mówię, już zaraz wyjeżdżam. Troszeczkę mi szkoda, że nie lecę z Radkiem, my tak często, Boże, mówię i echo słyszę normalnie, swoje echo. My tak często wylatujemy osobno, zwłaszcza do Polski. To też jest dobre, bo wiecie, każdy tutaj związek, małą przerwę powinien mieć, żeby się za sobą stęsknić, żeby wiecie, żeby później mieć dużo tematów do nadrobienia, wiecie jak to jest, także fajnie. Ja przynajmniej raz albo dwa razy w roku, my tak przynajmniej tak przeważnie robimy raz albo dwa razy w roku jakoś gdzieś tak osobno, albo on jedzie, albo ja. Także tak, dobra, biorę się za to, bo chciałabym tak mniej więcej do 18 już mieć po filmie i po pakowaniu, przynajmniej takim pierwszym wstępnym. Wiecie, o co chodzi? Udało się, jest przed 18, ja już jestem po zrobionym filmie. Biorę się za pakowanko. Tutaj, kochani, <laughs> Radek kupił sobie kiedyś walizkę, znaczy razem kupiliśmy w Polsce. I Radka mama nakleiła taką cenę, żeby łatwiej mu było rozpoznać na lotnisku. I w sumie to już wiecie. Nowa walizka była, ciężko <laughs> było się do niej przyzwyczaić, także ta cena pomagała. Ja nie mam zamiaru tego odklejać. Także otwieram.
Nie bój się, nigdzie nie jedę, nigdzie nie zostaniesz sama, nie bój się, nie bój. Otwieram i zaczynam pakowanko. O, no to może Wam od razu pokażę. To są te drugie buty. Takie czarne, widzicie? Też na obcasie właśnie na klocku i takie chciałam kupić, chciałam właśnie takie kupić w tym kolorze, no ale nie było mojego rozmiaru, także, znaczy nie pasował mi rozmiar, także kupiłam takie. No i zobaczcie, <laughs> dwie pary butów, jeszcze chcę zabrać kolejne dwie, jadę na tydzień oczywiście. Dwie pary butów i pół walizki już zajętej, także chyba będę musiała wziąć swoją dużą walizkę. Boże, te kable zawsze mi tutaj wszystkie leżą, muszę gdzieś uporządkować te kable. Ale na razie się spakuję, bo ciuchów nie mam za dużo, zobaczymy, najwyżej się przeniosę do innej walizki. A te buty taka sama cena, 16 funtów, moi drodzy, 16 funtów, tak samo na zamek zapinane. Spoko, spoko! Jedna z moich sukienek, ta akurat idzie ze zwrotu, bo to jest 14. Wygląda tak. To jest długi rękaw. Żadna sukienka, moi drodzy, nie ma dekoltu. Mój Radek powiedział, że troszkę tak jak nie ja. <laughs> Ale tutaj chodzi o sukienki, a nie o dekolt. Także pierwsza wygląda tak. Zapomnieć nie możemy o rajtuzach, zwłaszcza jeżeli mamy kiecki, a nie wiemy, jaka będzie pogoda. I ja sobie znowu kupiłam takie z Primarka. One są bardzo dobre, to są setki, moi kochani. Soft touch, no dobra, mają bardzo miękki soft touch, ale co mnie zawsze tutaj śmieszy. Widzicie? Z sensorem pogody. Jak jest zimno, to utrzymują Was w cieple, a jak jest zbyt ciepło, to chłodzą Was. Także, <laughs> moi drodzy, takie inteligentne rajstopy. 3 pary za 5 funtów podrożały. Wydaje mi się, że były za 3,5 one, ale niech będą. Setki są zawsze najdroższe. 80, 60, 40 chyba są cały czas za 3,5, a te są właśnie w takiej cenie, ale one są naprawdę spoko, także 3 porządne pary rajstop. Żaden deszcz, wichura nie będzie mi wrogiem. Jesteś mały kotek? Czy duży piesek? Czy mały piesek? Jesteś dobry pies, to najważniejsze. Czy duży, czy mały, ważne, że głową fajnie przekręcasz i tak szybko ogonem machasz, że aż w kamerze jest to jako jedna ciągłość, no? Znowu idę na spacer ubrana jak umpa lumpa, a potem się wstydzę, jak mnie ktoś znajomy spotka. No ale pracuję w domu i robię w ogrodzie, to wiecie, no po prostu mi się nie chce przebierać co chwilę. A wracam i dalej mam trochę rzeczy do zrobienia, bo troszeczkę ogród ogarniam. Trawę wreszcie zasiałam. Cały dom wybrudziłam śladami, wiecie, z błotkiem, bo ziemia musiała być wilgotna, akurat dzisiaj padało. To mówię, wykorzystam to i zasieję trawę, także zasiałam trawę i później weszłam do domu w tych oto butach, które mam na sobie teraz, po prostu czarne, całe w błocie, masakra. Także jeszcze przyjdę do domu. Chodź, Lunka. Jeszcze w niedzielę będę musiała podłogę myć. Pięknie. Pamiętacie, kiedyś Wam pokazywaliśmy, znaczy kiedyś, miesiąc, 2 miesiące temu jeszcze Borysław żył, jak tam budowali budynek. Zobaczcie, stoi już gotowy do wynajęcia. Chyba jeszcze nikt na razie nie wynajął. Także tak, wybrałam się z psem do parku. Jeszcze jest jasno, tak nie byłam do tego przekonana, ale jednak Jesteśmy w parku. Widzę tam pełno młodzieży, ale nie oczekujmy najgorszego od tych naszych młodych ludzi, prawda? Także idziemy tutaj, bo mówiłam wam, ubrałam się jak umpa lumpa, jestem w ogóle, wyglądam naprawdę, zobaczcie. Dresy, buty, umorusane całe. Dlatego park, a nie gdzie indziej, bo kiedyś żeśmy się tak z Radkiem właśnie wybrali tutaj po osiedlu. Ej, zostaw tą kupę. A po osiedlu żeśmy się wybrali na spacer. Ja taka właśnie umpa lumpa, Radosław też. I znajomi jechali. I tak mi było wstyd później, że ja taka, wiecie, niewyjściowa. <laughs> Ale no co, no zdarza się. W ogóle zobaczcie, jakie ładne chmury. O ile chmury mogą być ładne. O, różowe niebo, może będzie ładnie jutro. Teraz wam mówiłam, że ma przez cały tydzień padać. Ale tak dzisiaj fajnie było, że z rana lało, no a teraz jest w miarę okej. Cały dzień było 17-18 stopni, także bardzo przyjemnie. I wydaje mi się, że już właśnie zbliża się ten okres, że tutaj już będzie cały czas cieplej niż w Polsce. Tak mi się wydaje, nie zawsze. Pewnie może być więcej deszczu niż w Polsce, ale temperatury już będą wyższe. I to właśnie tutaj lubię, bo tutaj jesień, zima. Nie to, że temperatury są zawsze takie same, ale naprawdę nie jest tak bardzo mroźno jak w Polsce. I to mi się podoba, bo nienawidzę mrozów, powiem wam szczerze. Nienawidzę mrozów, nie lubię też deszczu. Jola maruda. Ale jeżeli już mam, wiecie, wybrać pomiędzy zimnem jakimś tam coś tam, a ciepłym deszczem, to już wolę ciepły deszcz. Przez cały dzień zjadam tylko tą bagietkę, co wam pokazywałam. Także teraz kolacja, sałata, rzodkiewka, pomidory, troszeczkę makreli takiej z pieprzem wędzonej i 4 plastry takie cienkie halloumi. To jest 30 gramów halloumi, 3, przepraszam, 40 gramów halloumi, także tak to wygląda. No moi drodzy, ja już się wykąpałam. <laughs> Już się obraziłaś, tak? Już nie jesteś obrażona? Już nawet zaglądasz nieśmiało do kamery. Co ci? Lonia! Co ci, mordko? Coś ona dzisiaj jest nie w humorze. Biorę się, moi kochani, za maseczkowanie. Znowu będę musiała ręce myć po tobie teraz. No. Biorę się za maseczkowanie. Taką maseczkę kupiłam w polskim sklepie. To jest Bielenda Hydracare maseczka Peel Off Kokos i Aloe. Cera odwodniona, czyli taka jak moja. Zwłaszcza ostatnio, powiem wam już, no już jej nawet nie pielęgnuję, bo coś jest z nią naprawdę, naprawdę nie tak. Nie wiem. Chciałam powiedzieć, że być może ogrzewanie, ale ogrzewanie, no już nosku, rudy nosek. Ale ogrzewanie tylko jak na razie raz włączyłam, także to nie może być ogrzewanie, nie wiem, co jest grane, także robię sobie ją. Izotoniczna woda kokosowa, sok z aloesu, kwas hialuronowy i trehaloza, nie mam pojęcia, co to jest. Nawilża, odświeża, rewitalizuje i fajnie, bo jest peel off. Ja bardzo lubię maseczki peel off, także zrobię sobie tą maseczkę. W międzyczasie, jak maseczka będzie na mojej buzi zastygała, ja się biorę za skanowanie paragonów, bo mam ich Bo mam ich całe mnóstwo. Wczoraj nie poskanowałam, także wiecie, punkty nie przepadły, no ale zrobię to dzisiaj, jakieś tam mam z dzisiaj, jakieś tam mam z wczoraj, także zrobię to, żeby mi te punkty do końca nie przepadły. No i co, jest 10, mam nadzieję, że do 11 będę w łóżku. Słyszycie to? Wierzycie w to? Ale tak, chcę być do 11 w łóżku, bo jutro po pracy nie chciałabym iść się zdrzemnąć, bo mam naprawdę jeszcze dużo rzeczy do zrobienia przed wyjazdem, także wiecie, muszę się uwijać, <laughs> że przychodzić z pracy, żeby zrobić to, co mam zrobić, żeby zostawić Radka tutaj w porządku, że wiecie, w porządku, żeby w domu był porządek, żeby było wszystko ok, żeby wszystko było ok, przygotować jemu to, co on tam potrzebuje, chociaż on jest na tyle zaradny, że on sobie sam wszystko przygotuje, ale wiecie, chciałabym, żeby po prostu wchodził do ładnego, czystego domu, żeby nie musiał się za bardzo martwić. Oczywiście, jeżeli będzie bałaganiu, nie będzie wsadzał naczyń do zmywarki i tak dalej, i tak dalej, no to znowu zrobi bałagan, ale on jest raczej fajnym mężem i powiem Wam, co bardzo fajne jest, że zawsze jak ja sama wyjeżdżam, jak przyjeżdżam, to też zawsze się stara wysprzątać, kwiaty jakieś kupić i żeby, wiecie, żeby mi było po prostu miło do tego domu wrócić. Dobra, idę nakładać maseczkę i tak jak mówię, skanować te paragony. Dziwna sprawa, moi drodzy, dosyć dziwna sprawa, bo maseczki nie starczyło mi tak na całą buzię, tak jak ja zawsze nakładam. Nie połączyłam jej tutaj, tutaj dotąd nie doszłam, znaczy tutaj wiecie, jest, ale bardzo, bardzo cieniutka warstwa, która myślę, że się po prostu nie scali i nie będzie można ściągnąć, no chyba że się będę myliła, to Was oczywiście poinformuję, ale po prostu tak jakby jej było za mało. Nie otworzyłam drugiego opakowania, tej drugiej saszetki, bo byłoby wtedy zdecydowanie za dużo. No ale tak troszeczkę jakby za mało. Kolor taki błękitny, jest praktycznie bezzapachowa, czyli dobrze. Troszeczkę teraz czuję jakby pieczenie. Ale ja mam tak przesuszoną skórę, że u mnie to jest normalne, jak coś nałożę takiego innego. No, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. W ogóle jestem w Radka koszulce do spania. O, so sweet. Oj, jakie ciężkie życie, takie ciężkie. Takie ciężkie życie, co mój pies ma. Ja tutaj robię dla Was film, jest godzina 22:38 i tak jak mówiłam, po prostu chcę zrobić ten cały materiał, co mam, bo zaraz maseczkę mogę ściągnąć, już powinnam ściągnąć. Chcę zrobić ten cały materiał, co mam, bo po prostu, wiecie, tak jak mówiłam, w Polsce raczej nie będę nagrywała, znaczy nagrywać może będę, ale nie będę tam tego przesyłała, bo u mojej mamy jest dosyć słaby internet. Kiedyś coś tam całą godzinę rolowało, rolowało i nie przeszło. Chyba że z telefonu od siebie puszczę, no też to jest taka możliwość, na wakacjach tak robiłam, z telefonu puszczałam.
A jeżeli się nie uda, to po prostu będzie przestój. Zatęsknicie za mną. Także dobra, ja kończę to. Boże, no jak ja wyglądam w ogóle? Czemu ja się Wam taka pokazuję? No, Jola. Jola! O, moi drodzy, mówiłam, że maseczka raczej się nie sprawdzi, bo jest jej za mało, ale chyba nawet taka cieniutka warstwa jej była ok. Z tego co widzę. Kogo to obrzydza? Kogo obrzydza takie odrywanie? <gasps> Jezus, normalnie mi skóra zdziera. Kogo obrzydza takie odrywanie maseczki? Ja uwielbiam takie rzeczy. Jeżeli wiem, że to maska, bo jeżeli byłoby to skóra, to bym chyba to jest wymiotowała normalnie. Dobra, cofam wszystko, co powiedziałam odnośnie tej maseczki, że jest jej za mało, że za cienka warstwa, żeby mi to później zeszło. Zeszło po prostu idealnie, nawet tak, gdzie miałam taką bardzo cieniutką warstwę, wszystko jednym płatem mi po prostu zeszło idealnie, także Bielenda, zwracam honor. Jak na razie ta buzia, wiecie, jak po takiej maseczce jest, no nie czuję jakiegoś tam nawilżenia, ale po maseczkach peel off ja przypuszczam, że to po prostu z czasem widać. Nie jest skóra zaczerwieniona, także to jest dobrze, nic teraz nie piecze, nie widzę, żeby była podrażniona, także przypuszczam, że jutro z rana będzie dosyć ładnie skóra wyglądała, także przed snem obowiązkowo tonik i serum z Bielendy, być może jeszcze jakiś krem. Cofam wszystko. Normalnie. Szok.